W zadaniu należy wyznaczyć współrzędną x-ową punktu P, którego odległość od prostej o takim równaniu wynosi dwa. To zadanie rozwiążemy w oparciu o następujący wzór. To jest wzór na odległość punktu od prostej. Najpierw opiszmy sobie tą prostą w taki sposób. To jest równanie ogólne prostej. I teraz już ładnie widać, jakie współczynniki tutaj ta prosta ma. Współczynnik A jest równy osiem, współczynnik B minus piętnaście, współczynnik C jest równy siedem. Następnie x zero oraz y zero z tego wzoru to są współrzędne punktu P. Natomiast D to jest odległość, tak? Czyli w to miejsce będziemy wstawiali dwójkę. Dobrze, no to podstawmy pod ten wzór w odpowiedni sposób liczby i zobaczymy, co nam wyjdzie. To tak, wartość bezwzględna z a x zero, czyli muszę wpisać osiem razy małe a, dodać minus piętnaście razy y zero, dodać c i to dzielimy przez pierwiastek kwadratowy za kwadrat, dodać b kwadrat. No dobra, czyli muszę zapisać osiem kwadrat, dodać minus piętnaście do kwadratu, pierwiastek na całości, no i to się równa d, czyli dwa. Zwróć uwagę, że w tym zadaniu będzie się zmieniać tylko odległość, ta liczba po prawej stronie równości, więc to, co za chwilę tutaj rozwiążemy i uprościmy, będziemy mogli wykorzystywać w kolejnych przykładach. No to zobaczmy, co się dzieje w liczniku. Tutaj mamy osiem a, minus piętnaście razy trzy to jest minus czterdzieści pięć, dodać siedem. Tutaj jest osiem kwadrat, czyli sześćdziesiąt cztery, minus piętnaście do kwadratu to dwieście dwadzieścia pięć. Ok. No i teraz to wszystko ładnie tutaj sobie pozliczajmy pod spodem. Więc pod wartością bezwzględną otrzymujemy osiem a minus czterdzieści pięć dodać siedem to jest minus trzydzieści osiem. Następnie tutaj otrzymujemy pierwiastek kwadratowy z dwieście osiemdziesiąt dziewięć, to jest siedemnaście, ale zapiszemy jeszcze pierwiastek kwadratowy z dwustu osiemdziesięciu dziewięciu. No i to się równa dwa. Teraz tak, licznik przepisuję.
Pierwiastek kwadratowy z dwustu osiemdziesięciu dziewięciu to jest siedemnaście. Następnie mnożę obustronnie równanie przez siedemnaście i otrzymuję tak. osiem a po lewej stronie odjąć trzydzieści osiem to się równa dwa razy siedemnaście, czyli trzydzieści cztery. Ok. Muszę rozwiązać równanie z wartością bezwzględną. Po prawej stronie mam liczbę dodatnią, to oznacza, że takie równanie rozpisuję na dwa przypadki. Mam osiem a odjąć trzydzieści osiem, to się równa trzydzieści cztery lub osiem a odjąć trzydzieści osiem to się równa minus trzydzieści cztery. osiem a zostawiam po lewej stronie równania, na prawą stronę przenoszę minus trzydzieści osiem, więc mam takie działanie trzydzieści cztery dodać trzydzieści osiem to siedemdziesiąt dwa. Dzielę obustronnie równanie przez osiem i otrzymuję dziewięć. Następnie tutaj zostawiam osiem a, na prawą stronę przenoszę minus trzydzieści osiem, czyli po prawej stronie otrzymam cztery. Dzielę obustronnie równanie przez osiem, mam cztery ósme, po skróceniu to jest jedna druga. No i gotowe. Wyznaczyliśmy a. Mieliśmy wyznaczyć a, tylko wyznaczyć a, tak? Dobrze. Co w następnym przykładzie? W następnym przykładzie będziemy zaczynali rozwiązanie od takiego równania, że zobacz, zamiast tej liczby trzydzieści cztery będziemy mieli odległość, która jest podana w zadaniu i tą odległość będziemy musieli mnożyć przez siedemnaście. Czyli w zasadzie możemy od razu od, od tej części zacząć kolejny przykład. No a kolejny przykład to oczywiście bonus.